O, ja cię! Cześć! <laughs> Nie nagrywałam strasznie długo i się mega stęskniłam. Mam nadzieję, że wy też się stęskniliście za moim aksamitnym głosem podcasterki. Cześć, tu Zorya Blue i podcast Przy zapalonym świetle. Żartuję, nie nagrywałam trzy miesiące i jest teraz mega dziwnie mówić do mikrofonu, ale jest mniej dziwnie niż rok temu, kiedy zaczynałam podcast, bo myślę, że czternastego września, dzisiaj jest dwudziestego trzeciego, kiedy to nagrywam, były urodziny podcastu. No i chciałam ten teaser, który nagrywam teraz, już nagrać wtedy i wypuścić na urodziny i was teasować na drugi sezon, ale życie, życie jest nowelą i czasem po prostu inne rzeczy ważniejsze i bardziej pilne przede wszystkim, może nie ważniejsze, się wkradają tam. I nie ogarnęłam. No ale nagrywam teraz, więc jakby nie marudźcie. Mam nadzieję, że się stęskniliście za mną. Trochę wiem, że się stęskniliście, bo kilka osób, czy może więcej niż kilka do mnie pisało w przeciągu ostatnich trzech miesięcy, to z podcastem, kiedy mam nowe odcinki, że już wszystko przesłuchaliście i w ogóle o co chodzi. I to jest mega, mega miłe i to mnie tak strasznie motywuje. W ogóle każda wiadomość od was mnie niesamowicie motywuje, jak ktoś mi pisze, że nie wiem, idę sobie do domu, idę sobie robić kawę, nagle pip, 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 patrzę na telefon, a tam wiadomość na profilu Przy zapalonym świetle, że ktoś, ej, super podcast, chciałam ci tylko to napisać i tak dalej. To jest super, bo robię to po prostu dla was, nie? Dla siebie też, ale dla was, żeby, żeby ktoś słuchał, a nie żeby sobie tylko tak nagrywać swój głos, bo w sumie dopiero ostatnio polubiłam swój głos. Kiedyś nie, nie cierpiałam słuchać swojego nagranego głosu, jak chyba większość osób. No ale po roku nagrywaniu podcastów się po prostu przy, przyzwyczaiłam, bo oczywiście sama sobie montuję te podcasty, więc muszę siebie słuchać potem przez godzinę, czy tam przez część godziny, bo zwykle mówi mój gość czy gościni. Ale wracając, czekajcie, adrem, bo się trochę zgubiłam, więc w czerwcu zupełnie nagle zniknęłam, ale po prostu po całym pół roku yy, pracy i wszystkiego intensywnego po prostu stwierdziłam, że walę wszystko, leję na wszystko, są wakacje, pojechałam sobie na chatę, czyli taki cottage yy, czeski, yy, czyli po prostu taki jakiś domek na wsi, yy, czy tam w górach, czy gdzieś ze znajomymi. I później cały lipiec sobie zrobiłam na mega chillu i robiłam tylko minimum rzeczy, które musiałam. Yy, I stwierdziłam, że po prostu zrobię przerwę wakacyjną i ta przerwa wakacyjna też będzie za rok, żeby na przykład ludzie mogli nadgonić stare odcinki i żebym ja trosz- troszeczkę też odetchnęła, bo kocham po prostu nagrywanie tego podcastu, mega to lubię, lubię, strasznie lubię rozmawiać z gośćmi, którzy są u mnie i strasznie mi się podoba, że się otwierają przede mną i opowiadają super swoje historie z życia. Ja sama się bardzo dużo uczę i dowiaduję. Częściowo od tych gości, a częściowo na przykład dlatego, że jest jakiś temat i jak się przygotowuję do nagrania, no to myślę o tym temacie i wtedy sobie jakby rozkminiam sama w głowie różne rzeczy związane w tym temacie, z tym tematem.
Więc to jest dla mnie nauka mega, mega. I teraz chyba znowu zwróciłam wą- straciłam wątek. Kiedyś mówiłam, nie, że takie ciężkie jest gadanie w ogóle samemu i, i zazdroszczę, czy bardziej podziwiam może podcasterów, którzy po prostu mogą nawijać przez pół godziny sami i się dziwią, i, się, i nie jest im dziwnie, że po prostu gadają sami do mikrofonu. Ale widzę, że tutaj całkiem dzisiaj dobrze idzie <laughs> nawijanie. Więc tak, więc była przerwa wakacyjna. Trochę to zrobiłam głupio. Tutaj mój hashtag ukochany chujowa podcasterka, którego <laughs> używam na Instagramie, że po prostu zniknęłam i jakby nie dałam znać. Ale już po prostu chciałam się odciąć od wszystkich różnych rzeczy. Nie miałam jakiegoś doła mega, jakbyście się martwili, albo czy depresji, czy doła, czy jakiegoś wypalenia zawodowego, et cetera, ale po prostu po- potrzebowałam nie myśleć o niczym, co muszę na jakiś termin zrobić i kiedyś i tak dalej. No, a teraz wracam, wracam, wracam z drugim sezonem. Dzisiaj nie będzie rozmowy z gościem, będę tylko ja. Chciałam was troszeczkę natizować i przypomnieć o swojej obecności. I będzie znowu, planuję, żeby były co dwa tygodnie odcinki, bo co tydzień to jest jednak dość często. To jest naprawdę kilka godzin, dobrych kilka godzin pracy, żeby przygotować jeden odcinek, bo to i trzeba przygotować się, znaleźć gościa, gościnie, rozmawiać z nimi, potem montować, potem gdzieś to tam wrzucać na różne jakieś rzeczy, promować, et cetera. Więc te dwa tygodnie myślę, że jest fajne, choć podobno algorytmy Spotify'owe bardziej lubią co tydzień rzeczy, no ale dobra, come on, bez przesady, nie? Mam nadzieję, że jakoś się zawsze jakoś tam obroni, a jakby nie mogę być podcasterką na pół etatu, bo są inne duże zmiany, o których zaraz wam powiem. E, więc planuję znowu co dwa tygodnie, a do tego wszystkiego tak chciałam powiedzieć, no moje podcasty są dość długie, że to jest godzinka i też wiem, że niektórzy później, jak kiedyś miałam co tydzień, to nie nadążali tego słuchać, co się, czego się nie dziwię. Ja akurat konsumuję bardzo dużo podcastów, bo jakoś nie ogarniam czytania, więc bardzo dużo słucham, jak gdzieś idę. Ale, ale też czaję, że po prostu jakby godzina tygodniowo na podcast to jest, to jest dość sporo. Więc taki jest plan. Mam nadzieję, że będę regularna, tak jak prawie, że zawsze w pierwszym sezonie. Będę się starać. Chociaż u mnie, powiem wam, mega duże zmiany <laughs> przez ostatnie kilka miesięcy. Częściowo się nimi podzielę, a częściowo się podzielę dopiero w październiku na Insta albo przy okazji jakiegoś odcinka. Bo w czerwcu zaczęłam na pół etatu, po dziesięciu latach byciu na freelancie, bo potrzebowałam troszkę odsapnąć od freelansu. No i się okazało, że już po czterech miesiącach odchodzę z tej firmy, bo dostałam propozycję nie do odrzucenia e, i będę robić mega super rzecz, będę kierować super projektem, o którym na pewno się dowiecie, mam nadzieję nie tylko z mojego Instagrama, ale w ogóle z mediów w Polsce i z socialów i w ogóle, że to będzie ta rzecz, którą tworzymy, że będzie takim samym love brandem, jak jest tutaj w Czechach. Więc jak słyszycie, to się mega uśmiecham, uśmiecham się w duszy i tak dalej, bo to jest taka praca, która została mi zaproponowana, więc to też bardzo się ucieszyłam, że, że jakby to z tej strony, że ktoś mnie po prostu o mnie pomyślał, że robię fajne rzeczy i jestem fajna i nadaję się do tej, do tej roboty, mój profil jest świetny do tej roboty.
Eee, no i zostało mi to zaproponowane i to jest na tyle atrakcyjna i mega ciekawa, exciting i tak dalej propozycja, że postanowiłam po prostu dać wypowiedzenie we wszystkich moich piętnastu tysiącach różnych prac i nie da, niedługo przechodzę na pełen etat. W związku z tym jakby jest dużo zmian i dużo różnych rzeczy się dzieje i jakby generalnie z czasem u mnie ostatnio dość krucho. A oprócz tego, jeśli chodzi o burleskę, burleska zostaje, wszystkie inne, wszystkie inne prace idą w siną dal, ale burleska oczywiście zostaje. Więc teraz w ogóle tak siedzę, jest taka mega, po prostu się cieszę, że będę miała dzienną pracę, taką etat, która jest po prostu sensowna, a, a potem po prostu wieczorami będę albo występować, no albo teraz zaczęłam uczyć burleski, w sensie robię kursy, mam warsztaty i ma to bardzo duże powodzenie. Trochę się obawiałam zawsze na początku przy otwieraniu tego kursu, który organizowałam pod koniec sierpnia, a kursy zaczęły we wrześniu. Miałam takie obawy, że oj Boże, to się nie zapiszę i w ogóle, w ogóle. A okazało się, że na dwa kursy mi się otworzyły, i wtorkowy, i, i środowy, a oprócz tego robię warsztaty, takie po prostu jednorazowe i mam dwie, dwa warsztaty na, jak to się nazywa, bachelorette party, no, wieczory panieńskim, czy tam dniu panieńskim, bo wiecie, teraz się taki program cały robi, nie tylko wieczorem, że się idzie na je, napić alkoholu, ale że to jest w ramach jakiegoś takiego programu, który jest specjalnie przygotowany dla panny młodej. Więc mega, mega się dużo dzieje, ale to, to mi sprawia straszną radość. Po prostu to nie jest jak praca, te, te zajęcia, bo są tam super osoby, super energia, mogę fajne rzeczy przekazywać i wiem, widzę, że mi się podoba już teraz, więc jestem mega wszystkim podjarana. No a oprócz tego ciśniemy z kolektywem aktywistycznym. Yy, może widzieliście Ciocia Czesia się nazywa. Działamy tu z Czech i przygotowujemy, mieliśmy już jedną kampanię taką merchową, że sprzedawaliśmy koszulki, czy tam za, okej, za donation była koszulka, które były piękne i, i w końcu poszło w świat y, prawie dziewięćset tych koszulek, <laughs> więc strasznie dużo. E, nawet w Kanadzie, w Izraelu, w Stanach Zjednoczonych je noszą, więc po prostu super, super cały świat. No a teraz przygotowujemy imprezę urodzinową, taką klubową, w sensie, że będą D J-e, więc to też będzie mega super i będzie jakiś może inny merch. Więc bardzo dużo się dzieje fajnych rzeczy, ale ciągle wierzę, że znajdę czas na nagrywanie i mam już sporo pomysłów na nowy sezon. Jeden odcinek na nowy sezon mam już nagrany. Był nagrany jeszcze w czerwcu, a dalsze będę, będę dogrywać. Zbieram teraz gości i pomysły, więc też chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli macie jakiś pomysł na jakiś temat, o którym byście chcieli posłuchać, bo jest dla Was jakiś ważny albo ciekawy, to napiszcie mi na maila zapalamy światło, czy tam bez diakrytyki, małpa gmail kropka com, albo na Instagramie przy zapalonym świetle, albo gdzieś tam na fejsie, albo jak, jakikolwiek inny sposób, nie wiem, gołębiem pocztowym, albo Telegramem. To trochę mało śmieszny żart, przepraszam bardzo, ale <laughs> zdarza się nawet najlepszym. E, więc napiszcie, albo na przykład jeżeli ktoś z Was, albo ktoś z Waszych znajomych chciałby być gością lub gość, gościem lub gościnią e, podcastu, bo ma jakiś fajny temat, ma jakąś fajną historię do opowiedzenia, no to też podbijajcie. E, kilka osób, które były w zeszłym sezonie, były takich, które właśnie same do mnie napisały. Kilka osób, resztę, resztę jakoś tam zawsze ja pisałam, znajdywałam, ale jestem zawsze, zawsze otwarta. Formuła pozostanie, myślę, taka sama jak wcześniej. Nie zamierzam jakichś robić mega dużych zmian w tym drugim sezonie. Przede wszystkim mi zależy na takich y, historiach z punktu widzenia ja, czyli jakichś swoich doświadczeniach, a niekoniecznie eksperckich, jakby, które będą opowiadały w trzeciej osobie jakiejś problematyce. Aczkolwiek podobnie jak w pierwszym sezonie był wywiad z ginekologiem, to jest ten małpa, czy tam ed, nagi ginekolog, świetny, który był o całej tym micie tej błony dziewiczej i o błonie dziewiczej i mega fascynujący odcinek. Ja sama w wieku po prostu trzydzieści plus się bardzo dużo nauczyłam. Więc myślę, że i w drugim sezonie się pojawi jakiś ekspert, bo też to jest jakaś zawsze ciekawa perspektywa. W ogóle jeszcze teraz mi się przypomniało, jak zaczęłam już tak nawijać, że pomimo tego, że jakby nie nagrywałam, to patrzyłam tam raz na jakiś czas, czy ktoś w ogóle słucha i statystyki. I w sumie ta odsłuchiwalność była bardzo podobna, jak kiedy nagrywałam. Może tak ciupinkę niższa, ale mega się zdziwiłam, bo myślałam, że, że to jakoś zupełnie padnie i po prostu wszyscy przestaną słuchać, jak mi się nie przestanie pojawiać w Spotify'u czy tam w innych apkach. No a się okazało, że ten, że, że jednak, jednak słuchacie pewnie jakichś starszych odcinków i tak dalej. Dobra, to tyle takich nowości. Zastanawiam się, czy coś jeszcze bardzo ważnego miałam wam powiedzieć oprócz jednej sprawy. No aha, pamiętajcie też, żeby mi tam dać tego sub, suby różne na różnych YouTubach i tych Spotify'ach, Apple Podcast. Wiem, że Google Podcast też sporo ludzi słucha. Byłabym też wdzięczna za gwiazdeczki na Apple Podcast, bo to zawsze jakby jest fajne, że ten podcast gdzieś tam się wyżej komuś pokaże, albo że na przykład gość, którego ja zaproszę, sobie sprawdzi, czy tam w ogóle ktoś słucha tego podcastu i tak dalej, więc będę taka bardziej wiarygodna dzięki temu, więc to jest mega miłe. I pewnie też dzięki temu się dostaje więcej, więcej ilość osób się dowie o tym podcaście, co nie? W Spotify zwykle też jest tak, bo ja akurat używam, że na górze wam się pojawiają niby, że najnowsze odcinki, ale tam zawsze tych kafelków jest bardzo mało, chyba tylko sześć. Więc można sobie w prawym górnym rogu taki dzwoneczek rozkliknąć i tam są w ogóle wszystkie, które subskrybujecie, mi się wydaje, nowe odcinki, więc ja tam zawsze zaglądam raczej tam, bo na, na głównej nie za dużo się pojawia. A to taka techniczna, sorry za teraz przynudzanie. Ostatnia rzecz, o której y, kilka osób mnie pytało i w sumie nie chciałam tego robić, bo w sumie tak wszyscy tak robią i nie wiem, czy to kogoś jeszcze interesuje, ale kilka osób mnie pytało, więc stwierdziłam, okej, why not? Będzie Patronite.
na które Was serdecznie zapraszam. Dopiero go jakoś tam tworzę i wymyślam. No i nie wiem, jeżeli myślicie, że te treści, które tworzę, są, są fajne i lubicie słuchać, to możecie tam rzucić jakieś pięć zeta w miesiącu albo pięćset, jak ktoś chce na przykład, albo pięć tysięcy też. Wymyślam jakieś fajne progi, myślę jeszcze jakichś takich fajnych, to się czasem nazywa nagroda, nagrody w tych różnych crowdfundingowych kampaniach. Będzie mi bardzo miło. Tak jak mówię, miałam takie opory już w pierwszym, w pierwszym sezonie, że wszyscy mają tego Patronite'a i po prostu smędzą o tym Patronite na, na tych swoich podcastach, ale no jest prawda, że ta, jakby chcecie nagrywać fajne treści, no musicie no jakby zainwestować, to już mówię, nie mówię o mikrofonie, który tam, nie wiem, tysiaka kosztuje, powiedzmy, ale sporo, sporo czasu i to na pewno jest motywujące. Z jednej strony jakby motywujące, że okej, masz na kawę, którą pijesz w czasie nagrywania, albo w czasie, no w czasie nagrywania, nie pewnie w domu, ale że w kawiarni ktoś tam montuje albo dogaduje gości, więc fajnie, że ma człowiek po prostu, nie wiem, na latę słynne, <laughs> na sojowym mleku. E, więc ten, ale myślę, że bardziej to też jest takie motywujące, podobnie jak te słowa, nie? Że jakby ktoś wam daje feedback i mówi, ej, super, mega mi się podobał mój podcast, no a ktoś wam rzuci po prostu subskrypcję, subskrypcję dyszkę miesięcznie i jakby to też jest mega motywacja, ale nie chodzi o tą motywację, o hajs, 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 bo wiadomo, że nie wiem, nie zarobię na tym, nie wiem, kurde, na co, na trzy mieszkania w Pradze, ale bardziej taka motywacja, że okej, ktoś uważa, że te treści, które ja robię, są na tyle wartościowe, żeby się podzielić tam, nie wiem, dwoma dyszkami miesięcznie. Więc w ten sposób też na to patrzę, a pewnie jeszcze powiem w następnym odcinku, jak to tam wszystko będzie, jak dokończę tego Patronite'a, żeby to jakoś wszystko miało ręce i nogi. Ale chętnie was tam zobaczę, patronów i matronki. Eee, no i chyba tyle, nie? Zapraszam do słuchania drugiego sezonu. Jak macie jakieś pytania, sugestie, gości, skargi, ale bez hejtów. Znaczy hejty możecie, ale ja to i tak blokuję potem, więc spoko. Ej, w ogóle właśnie hejtu, chyba tylko jeden hejt był na mój podcast i chyba to znaczy, że po prostu jestem mało popularna. <laughs> Okej, żartuję. Znaczy nie żartuję, jestem, ale... <laughs> Ale nie aż tak, come on, już czekam na te hejty. Nie, dobra, dobra. E, no wiecie, już przyzwyczajcie się do moich sucharów, więc już nawet może tego chyba nie będę wycinać, myślę. Dobra, to startujemy z drugim sezonem. Tu Zorya Blue i Przy zapalonym świetle. I słyszymy się za tydzień albo dwa. A jeszcze zobaczę, ale w czwartek. Słyszymy się w następny czwartek, któryś z następnych czwartków. Cześć!